Zapraszam tutaj dzieci, żeby sobie wygodnie usiadły. I te ze scholki, która świetnie śpiewa i może ktoś tam z kościoła ma ochotę tu przyjść bliżej. I rozpoczniemy naszą naukę rekolekcyjną, misyjną od przywitania Pana Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No prawie dobrze, ale chciałbym, żebyście śmielej i odważniej odpowiadały. A żeby to nastąpiło, to opowiem wam taką na samym początku anegdotkę. W pewnej parafii bardzo kiepsko działały mikrofony, ale ludzie byli do tego przyzwyczajeni, na pamięć znali mszę świętą, więc jak ksiądz wychodził do ołtarza i mówił w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ludzie głośno odpowiadali Amen. Jak mówił Pan z wami, ludzie głośno odpowiadali i z duchem Twoim. I pewnego razu przyjechał do tej parafii rekolekcjonista, tak jak ja dzisiaj do was przyjechałem. Przyszedł do ołtarza i rozpoczyna mszę. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, a ludzie głośno odpowiedzieli Amen. A on się zorientował, że ten mikrofon nie działa, że go prawie nie słychać. Ale zobaczył w drzwiach do zakrystii, że stoi tam pan kościelny i mówi: coś z tym mikrofonem nie w porządku. A ludzie głośno odpowiedzieli: i z duchem Twoim. Mnie by się taka historia nie wydarzyła, bo trochę za cichutko odpowiadacie, więc jeszcze raz pochwalimy Pana Jezusa, ale tak, żeby się tutaj te dekoracje poruszały, dobrze? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No i znacznie lepiej, ślicznie śpiewacie, pięknie, muszę was pochwalić. Macie dużo wspaniałych instrumentów i pomocników do śpiewania, ale też tak pięknie możecie uczestniczyć w każdej mszy świętej. Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o czymś, co jest bardzo ważne w naszym życiu, ale zanim to nastąpi, chciałbym spytać, czy ktoś wie, kto to jest jubiler? Wie ktoś? Rączka do góry. Ty wiesz?
Który pracuje, gdzie są takie biżuterie.
Ślicznie. O, jubiler to taki pan, który ma sklep albo pracownię, w której są różnego rodzaju, tu pięknie, ślicznie powiedziała wam koleżanka, biżuteria, ale to jest bardzo ogólne określenie, więc może będzie łatwiejsze teraz pytanie, co można kupić w sklepie u pana jubilera? Jakie rzeczy? O, tutaj odważny jest ministrant, to do niego podejdę.
Takie błyszczące, błyszczące rzeczy.
Błyszczące rzeczy. A jakie konkretnie? Może dziewczynki będą wiedzieć, bo one chyba chodzą do jubilera.
Pierścionki.
Ślicznie. Co jeszcze?
Naszyjniki.
Naszyjniki. A wy coś wiecie? Co jeszcze można kupić? Co macie w uszkach niektórzy?
Kolczyki.
Kolczyki. Różne piękne rzeczy można u jubilera kupić, ale niektórzy jubilerzy również skupują starą biżuterię albo jakieś połamane, ktoś zgubi kolczyk i sprzeda ten drugi, bo mu do niczego niepotrzebny, jako złom złota. Różne takie rzeczy można też u pana jubilera sprzedać. Pewien mężczyzna miał taką piękną, dużą perłę. Przycisnęła go trochę bieda, brakowało mu pieniążków i postanowił tą perłę sprzedać. Spodziewał się, że bardzo dużo na tym zarobi. Poszedł do pana jubilera, z taką dumą wyciągnął perłę, położył na ladzie sklepowej i mówi: czy pan kupi ode mnie tą perłę? A jubiler, niewiele myśląc, wyciągnął szufladę, z szuflady wyjął wielką lupę. Wiecie, co to jest lupa? Takie szkło powiększające. Ogląda tą perłę ze wszystkich stron i mówi: ja jej nie kupię. A dlaczego pan nie kupi? Czy jest fałszywa? Nie, no ta perła jest prawdziwa, ale nie kupię jej, bo jest popękana. Jest stara, ma pełno takich rys i ona nie ma większej wartości. Pan się bardzo zmartwił, bo myśli, myślałem, że mam takie bogactwo wielkie, że teraz ją sprzedam, będę miał dużo pieniążków, a jubiler mówi, że ona niewiele warta. Kochane dzieci, my też mamy w sobie coś, co ma niezwykłą wartość, ogromną wartość, większą niż wszystkie perły świata. Ciekawy jestem, czy wiecie, co każdy człowiek ma w sobie takiego ważnego. Jest ktoś odważny? O, tu ministrant jest odważny, żeby rozpocząć naszą dyskusję.
Duszę.
No i od razu trafił w samo sedno, od razu trafił, już nie mam o co pytać. Właśnie chodzi mi o duszę. A czy wiecie, dlaczego dusza jest taka ważna, taka istotna?
Wiecie? Ponieważ nasze ciało czasem choruje, czasem umiera, no i ono przemija, a dusza nigdy nie umiera. Dusza jest nieśmiertelna. Dusza idzie albo do nieba, albo do piekła. I ta nasza dusza też może być taka popękana, porysowana i traci wtedy wielką swoją wartość, swoje piękno. Co może porysować, poplamić naszą duszę? Jak myślicie?
Grzechy?
Grzechy, tak, właśnie grzechy często plamią naszą duszę. Dlatego musimy się starać, że jeżeli kiedykolwiek się nam zdarzy grzech, żeby go szybciutko od siebie odrzucić. Przede wszystkim najpierw starać się unikać grzechów. To jest bardzo ważne. Ale jak się nam czasem nie uda, no to starsze dzieci wiedzą, że jest konfesjonał, gdzie można duszę wymyć, wykąpać, naprawić. A młodsze dzieci zawsze mogą Pana Jezusa w serduszku przeprosić i wtedy sprawa jest rozwiązana. Opowiem wam jeszcze jedną historię. Otóż w pewnej miejscowości, takiej niedużej, żyła samotna mama. Jej mąż, a tatuś maleńkiego dziecka, które się niedawno urodziło, zginął w wypadku samochodowym. Została sama i bardzo płakała. Jak ja sobie poradzę z wychowaniem mojego małego dziecka? Nie mam męża, nie mam rodziców, jestem sama, nie dam sobie rady. Ale mieszkała na skraju lasu. To było na wiosce. Była taka pogoda jak dzisiaj, a więc już jeszcze troszeczkę zimno, a skończył się jej węgiel do palenia w piecu, nie miała drzewa do palenia w piecu, ale ponieważ mieszkała niedaleko lasu, pomyślała, pójdę do lasu i pozbieram trochę chrustu, czyli gałęzi, takich kawałków drzewa, żeby napalić w piecu, żebyśmy przynajmniej z moim dzieckiem nie marzli. Ale nie miała z kim zostawić tego dziecka, więc owinęła je cieplutko w kocyk, zawinęła w taki becik, wzięła je na plecy i poszła do lasu. Wzięła też taki duży koc, do którego zbierała gałęzie.
I szła coraz głębiej w ten las, zbierała tych gałęzi. Kiedy nazbierała ich już pełne naręcze i chciała wracać do domu, nagle rozszalała się wiosenna burza. Zaczął padać bardzo gwałtowny deszcz. Ona nie chciała zmoknąć, jej dziecko na plecach spało, ale zobaczyła, że w lesie jest taka wielka grota skalna. Pomyślała, schowam się w tej grocie skalnej, no i przeczekam deszcz. Weszła do środka i oczom nie wierzy. W tej grocie, jak u 100 panów jubilerów, ogromne skarby. W wielkich misach na podłodze leżały w jednej złote, starożytne monety, jeszcze z czasów cesarskich. W drugiej misie były piękne, nieporysowane, niepopękane perły. W trzeciej misie były brylanty, rubiny, najdroższe, najpiękniejsze kamienie szlachetne. Popatrzyła, a w ścianie tej groty skalnej były wykute takie półki, a na półkach leżały przepiękne rzeczy. Śliczne misy, kielichy, naszyjniki, diademy, różne bransolety, wszystko ze złota, z drogimi kamieniami. I nagle słyszy głos. Masz godzinę czasu. Możesz wybrać sobie z tej groty, co tylko chcesz, ile udźwigniesz. Ale za godzinę zamknie się tak wejście do groty ogromnym głazem skalnym i nikt więcej już tutaj nie wejdzie ani stąd nie wyjdzie. Masz godzinę czasu. Nie zapomnij to, co najważniejsze. Pani się ucieszyła. Taki skarb, mam godzinę do wybierania. Ponieważ dziecko jej spało, położyła je w kąciku groty, żeby jego nie obudzić. Z tej płachty, w której miała pełno gałęzi, wyrzuciła to drzewo i do tej płachty zaczęła wrzucać cenne przedmioty. Najpierw wybierała największe i najstarsze złote monety. One będą najcenniejsze. Potem wśród brylantów wybierała te najpiękniej oszlifowane, największe. Te będą najcenniejsze. Potem wśród innych drogich kamieni i pereł i rubinów wybierała te najśliczniejsze. I słyszy głos.
Masz jeszcze pół godziny, nie zapomnij to, co najcenniejsze. Dopiero wtedy się zorientowała, jak szybko płynie czas, a na półkach skalnych ile tam pięknych rzeczy. Wybiera więc śliczne naszyjniki, diademy, kolczyki i słyszy głos. Zostało ci tylko 5 minut. Za 5 minut wielki głaz zamknie wejście do groty skalnej i już nigdy tu nikt nie wejdzie. Nie zapomnij tego, co najcenniejsze. I ta pani dopiero zobaczyła, że na najwyższej półce jest przepiękna korona królewska, ogromna, z takim wielkim brylantem jak moja pięść. Pomyślała, pewno ta korona jest najcenniejsza, ale 5 minut, czy zdążę? Pani była młoda, wysportowana, szybciutko po tych półkach skalnych wyszła na samą górę, chwyciła tą koronę, położyła na wielką już górę tych różnych drogocennych rzeczy, które miała na kocu. Nie mogła ich podnieść, bo były za ciężkie, a więc z wielkim wysiłkiem wyciągnęła ten koc z drogocennymi przedmiotami poza pieczarę, poza tą jaskinię skalną i w tym momencie rzeczywiście wielki głaz zamknął wejście, jakby zamurował wejście do tej jaskini. Pani sobie pomyślała, no teraz to już mi niczego w życiu nie braknie. Jestem najbogatszą kobietą na świecie. I w tym momencie zorientowała się, że zapomniała to, co najcenniejsze. Wiecie, co zapomniała? Domyślacie się, to jeszcze nie mówił.
Dziecko.
Zapomniała dziecko. Chwyciła się za głowę i mówi, no po co mi te skarby, jak ja nie mam mojego ukochanego dziecka? Przecież ja bym te wszystkie skarby oddała, żeby tylko z powrotem mieć swoje ukochane dziecko. Zaczęła płakać, bić pięściami w tą skałę, ale tu nic, nie ma śladu wejścia. Wszystko się zamurowało. Ale na szczęście w tym momencie się obudziła. To był tylko sen. Odetchnęła z ulgą i powiedziała, nie, ja już nie będę narzekać. Przecież ja mam to, co najcenniejsze. Kochane dzieci i wy dorośli też, chcę wam powiedzieć, że my wszyscy mamy to, co najcenniejsze. Mamy naszą duszę nieśmiertelną.
Mamy naszą wiarę, która prowadzi nas do życia wiecznego. Mamy kochającego nas Ojca w niebie, który tak umiłował świat, że Syna swojego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Musimy tak przeżyć życie, żebyśmy nie stracili tego, co najcenniejsze. Dzisiaj wielu ludziom się wydaje, że są różne inne rzeczy najcenniejsze. Niektóre dzieci przygotowują się do pierwszej komunii. I wiele wiem to z doświadczenia, wiele dzieci myśli, dobrze, że jest pierwsza komunia, nie dlatego, że Pan Jezus przyjdzie do mojego serca i da mi życie wieczne, da mi szczęście takiego, którego nigdy nie stracę, ale myśli, a będę miał różne prezenty, a dostanę rower. Ale kochani, czy ten rower tyle wart? Za 2-3 lata wyrośniecie z tego rowera i już nie będzie wam służył. A ja dostanę smartfona. Ale smartfon, cóż on wart? Jak byłem w waszym wieku, to mało kto miał w ogóle telefon w domu. Potem wymyślili telefony komórkowe. Ja mam jeszcze taki, że nie wiecie, że to telefon pewno. Taki starodawny, już ma 20 lat. Ale widzę moich kolegów, koleżanki, co 2, co 3 lata zmienia się ten telefon, kupili najdroższy, najnowszy, będzie taki im służył, po 2-3 latach już wymyślili nowsze. Te wszystkie rzeczy, a to się cieszy, bo kupił nowy samochód. A za parę lat ten samochód już nie ma tej wartości. A wszystko, te materialne rzeczy, którymi się dziś cieszymy, a pięknie sobie zrobiłem łazienkę. Za 3 lata te kafelki już nie są modne, już wymyślili nową armaturę, już sąsiadka ma inną. I zwróćcie uwagę, jak te wszystkie rzeczy przemijają, jak są niewiele warte. My mamy żyć tak, byśmy nie stracili tego, co najważniejsze. I kochane dzieci, ale przede wszystkim drodzy rodzice, drodzy Chrystusie Panu bracia i siostry. Po to są te misje, abyśmy sobie przypomnieli, co jest najważniejsze. Abyśmy sobie przypomnieli, jaki jest sens i cel naszego życia. Dokąd zmierzamy. Byśmy nie sprzedali za jakieś błyskotki, jakieś drobne rzeczy, które za chwilę przestaną mieć wartość, tego, co najcenniejsze. Ponieważ to jest msza dla dzieci, żeby was na amen nie zanudzić, to powiem amen. A jeszcze zobaczę, czy dzieci zapamiętały początek, więc jeszcze raz pochwalimy Pana Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia jutro, bo jutro też jest spotkanie z dziećmi.